Jak się masz, kochanie, jak się masz? Powiedz mi, kiedy znowu cię zobaczę. Wszyscy głośno! Jak się masz, kochanie, jak się masz? Powiedz mi, co zostało z naszych marzeń? O, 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 jak się masz, kochanie, jak się masz? Życzę ci, abyśmy byli razem już. Idziemy na jednego, a teraz będziemy wódkę pić. A teraz idziemy na jednego, do stolika za zdrowie młodych pić. Bo kto nie pije, ten krótko żyje, bo kto nie pije, to smutny zawsze jest. Bo my bez picia nie znamy życia, bo my bez picia marcu urodzin. Niech wstaje, niech wstaje, niech wstaje, kieliszek swój do ręki weź i wypij aż do dna. I pije, i pije do dna. I pije, i pije do dna. Jak trzeźwy pił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jak trzeźwy pił, to se nalej i butelkę podaj dalej. Się wrześniu urodzi. Niech wstaje, niech wstaje, niech wstaje, kieliszek swój do ręki weź i wypij aż do dna. I pije, i pije do dna. I pije, i pije do dna. Jak trzeźwy pił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jak trzeźwy pił, to se nalej, a butelkę podaj dalej.
Ania wali do orkiestry. Niestety, chowaj się! Pięknie!
Nie szkodzi.
Ale kiedy głowa jest bez włosu, nie przejmuj się i nie słuchaj głupich głosów.
No przecież.
Możesz być ze swojej glacy dumny, bo przeważnie mają ją ludzie rozumni. A że paczka długo już w twoich rękach leży, przekaż ją tym, którym od, tej, od tym początku, od początku się należy. Za ten miły dla Państwa podarunek, panna młoda da ci w czółko pocałunek.
Zapraszamy Anię na swoje miejsce. Dłużej nas w ciekawości nie nużcie i paczkę czym prędzej otwórzcie.
Może wybuchnąć. Uwaga, materiały wybuchowe.
A co w tej paczce może być? Nasze myśli i życzenia do rychłego spełnienia.
Co my tam mamy?